Robert Kochanek przez wiele lat kojarzył się widzom z partnerowaniem celebrytkom w Tańcu z Gwiazdami. Zeszłego lata pokazał się z zupełnie innej strony, gdy wziął udział w show czterdzieści kontra dwadzieścia. Występował tam w roli kawalera, o którego względy starało się kilkanaście kobiet w różnym wieku. Ostatecznie jego serce zdobyła Kinga Zapadka, z którą stworzył związek po programie. Relacja przez kilka miesięcy wyglądała sielankowo, przynajmniej w mediach społecznościowych. W rzeczywistości musiało być jednak mniej kolorowo, bo para niespodziewanie ogłosiła rozstanie. Z późniejszych wpisów Kingi dało się wywnioskować, że ma żal do kochanka. Wspominała coś o zdradach, kłamstwach, wykorzystywaniu i byciu niezdolnym do miłości. W pewnym momencie zagroziła nawet, że posiada kompromitujące Roberta materiały, które może ujawnić. Do tej pory jednak tego nie zrobiła. Tymczasem Kochanek znalazł już najwyraźniej nowy obiekt westchnień. Paparazzi przyłapali go ostatnio na nocnej randce z tajemniczą brunetką. Tancerz i jego towarzyszka migdalili się na ulicy, czekając na taksówkę.